Я единственный в огне, кто считает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Siemaneczko widzowie, z tej strony Kwiatek.
Dobra, jak to jest rankę.
Ze mną jest dzisiaj full ekipa. Są najlepsi ludzie, więc przedstawcie się kochani.
Cześć, łyse skurwysyny.
Hello.
To przedstawił się Chrisu. Jeszcze jest Knychu.
Siemaneczko, drodzy widzowie, it's me, motherfucker.
Jest ze mną też Kali.
Knyszek upierdolił ptaka.
Dzień dobry.
A jak?
I jest jeszcze z nami Ninja. Pseudonim Kabanos.
Niniek, kabanos.
Nie.
Kabano. Ten co mu kurwa szaszłyk między nogami lata.
No.
Pseudo-berlinka.
Tak, witam was w odcinku Lekko Nie Będzie. Gramy w League of Legends.
Kurwa, pizza nie znajdzie.
Pierdol dostaniemy. No
No właśnie, myśleć.
No skąd ja mam kurwa wiedzieć, jakie czarny używam?
Ty, ale to weź Pokemona daj na chwilę, żeby na filmiku był.
Pokemon śpi, nie przedstawi się.
Pokemon! Chodź tu!
Pokemon śpi.
Przedstaw.
Pogniewała się.
Aha.
Poszła, bo nie wiem, gdzie jest ładowarka biała.
A to kiepsko, kiepsko.
Tucz, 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 tucz.
Będziesz rzucał kamieniami w nich.
Ty!
Daj kamienia!
On ogólnie jest nogi, co nie?
Co?
No, on jest nagi.
On ogólnie jest nagi, co nie?
No.
Gdzie on ma jaja?
<laughs> Kurwa, nie pany.
Może mu ucięli?
Nie, ja ten początek albo wyciszę, albo wytnę.
Czemu?
Bo na początek było... Dobra, nie powiem.
Mu ucięli.
Chodźcie. Invada, invada! Panowie.
No co ty, kurwa?
Tucz, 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 tucz.
A nie, jednak kasać.
O nie!
Nie.
Patrz.
Pierdolcie.
Ona se W wzięła pierwsze!
No.
Dawajcie na nią, bo ona nie ma stuna!
Ale nie ma co.
Ona nie ma stuna. Dawaj, dawaj, chłopie, easy, easy. Jestem masterem przecież, nie wiesz o tym?
No dobra, no zaufam ci. No i co?
No, kurwa, jebane tampony.
Mi po chuju w inwej.
No i patrz.
Ten poszedł jebany. No i kurwa co, trzeba było szybciej czy się siebie, Mariusz, kurwa.
Tucz, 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 tucz.
Spierdoliłeś sytuację, idź
Tucz, tucz, tucz,
Ja nic nie
wypierdalaj, ja
tucz,
zrobiłem, kurwa.
strzał do Reda.
tucz, tucz, tucz.
A ty se poradzisz.
Pomocy, mędzisko!
A, ciebie nie zabiją.
Gdzie?
Idę! Dawaj, dawaj, bejter, bejter, bejter.
Tucz, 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 tucz.
Dajesz, dajesz go, dajesz go na pizdę.
Aha, u nich Z tankował. Lol.
O nie.
Dawaj, bejter, dawaj.
Ej, kurwa, bo ja nie mam kogo tu atakować.
Gdzie on jest?
Mam go.
Ej, bo ona mnie wkurwia już powoli.
Tucz, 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 tucz. A ten już tam pierwszą krew zarypał.
U.
Kurwa. Na pierwszy level kontra dwa.
No bo to Patryk jest.
Nie, Knychu tak zawsze robi.
No mówię, no bo to jest taki...
On kipnie, on kipnie, on kipnie, on kipnie. Nie, nie kipnie, on ma 9, on ma 100 HP już.
Co? Jakim cudem?
Patrz na to, patrz na to, patrz na to.
Jakim kurwa prawem tą śmieć żyje?
O, ma 200 HP, to jest niemożliwe, dobra, nie zabiję.
On miał 15, on miał 10 HP i nagle 100 mu się pojawiło.
Ja wiem. Jakim kurwa cudem? Może mi ktoś to wyjaśni?
A nie mrugnij.
A ja tam...
A ja już idę do ciebie.
No ja już se killa załatwiłem, jak ciebie nie było.
Co ty gadasz?
No, Morgana zajebał.
No zobacz sobie.
No ta Morgana to jest nie pizza ni w oko, jak ona sobie wzięła ten W na starcie.
Jest przyjebane, kurwa, gorzej niż tamtą w pizdzie.
Skąd on dostał tyle HP z dupy? HP do...
Oni tu wszyscy kurwa dostają, nie wiem, z dupy HP tyle.
<clears throat> Jestem...
Ale nie, on stracił z dupy HP tyle.
Jak to jak? Ja mam runy, kurwa, dobre. Cofaj, bo ja cofam, wiesz?
I co? To jest support na supporta. Poczciwa walka.
Jak ty kurwa nie wiesz, co to jest poczciwa walka.
Tutaj, kurwa. Są procenty. Są procenty, to na pewno.
A ty Kali, jak tam z Nasusem?
Mhm.
Dobrze.
No sobie kuwy maksuję, tą szmatę będę tępił.
Tam Kali, powiedz coś, bo ty kurde tak mało mówisz, a my potrzebujemy...
No, bo ja to mało mówię, ja to się na grze.
O, tak zawsze, on się skupia na grze.
Ja się skupiam na grze, bo jak ja za dużo mówię, to padam co 5 minut.
Ona to taka cicha myszka jest.
Aha, taka cicha dziewica, no dobra.
Ale nie, ale już dawno nie prawiczek.
To nie ma chuja.
Noż kurwa, Graves.
Ale
Graves.
Ja, ale jak się musiał je...
A nie Graves baranie?
Chuj mnie to interesuje, nie pomogę ci. Nie baj się.
O nie.
<laughs> Doprowadziłem ci mastera.
No chodź.
Pomóc ci?
Życie.
Dawaj tam po nie, chodź tu.
Aha, dobra, on se solo zrobi.
Chodź tu, kurwa, chodź tu.
A
Ja nie mam heala jak coś.
Żydowska.
w ogóle to takie pytanie. To jest w końcu normal draft czy to flex?
To jest flex.
Flex.
A.
O kurwa. Ty, ja na pizdę dostanę, na pizdę dostanę, na pizdę dostanę.
On tam uciekł.
Ja go raz muszę uderzyć.
Jebana kurwa, nie możesz go wcześniej zabić, idioto jebany?
Nie.
Kurwa, nie mam W.
Pójdź głupi tępy.
No chodź tu!
No my go będziemy ganiać. O nie.
Dobra, pierdolić to. Bo kurwa, typie...
Mariusz, wiesz, pod full AD, nie? One shot, click pony.
No ja będę kurwa robił one shota, ale kurwa wiesz no... Pingujemy kurwa na mapie, że gonimy Zeda, a ten sobie kurwa stoi na midzie jak cipa.
Bo to jest cipa, dużo się nie zmieniło.
Dokładnie. Dalej prawie ten.
Ja się muszę cofnąć. Co? Tucz, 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 tucz.
Nie, znaczy na pizdę dostanie. Wtedy wiesz, nie pozwalaj mu, wiesz, takować, nie? Na pizdę go jebać.
Ej, chłopaki, czujecie to?
Nie.
No, no nie.
Nie czujecie, jak was w chuja robię teraz?
Ja tego nie czuję. Nie.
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 <laughs> Nie, kto tam dalej czuje.
Kiepsko ci to idzie.
Gówno pomiędzy zębami.
Nijek. Halo, halo, kabanosik.
Ja się też cofnę, wiesz?
Muszę się skupić.
No, ty się musisz skupić chyba na sraniu i tak zginiesz.
Ja się też cofam.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Przecież on ma Erkę i tak.
O, patrzę, patrzę, o, zginie, zginie.
O. A czemu, Knychu, ty masz, kurwa, te...
Nie zginie.
Jeb go.
Jeb godziną.
Jak on to przeżył?
Gdzie jest Tristana?
Ja się cofam, wiesz?
No dobra, chuj z tym.
Wziąłem.
No.
Jebany chuj tępy, kurwa. No gorzej to już nie może być.
A czemu ty masz czwarty poziom dopiero?
To ja?
Nie, Knychu.
Nie wiem, nie farmiłem na dżungli przez wiek.
Bo Knychu gra no,
Ej, co ta Morgana wyrabia? Ja tego nie rozumiem.
i ma 10 cali.
Oni chyba trolują coś. Jak wy myślicie, Patryk?
Wszystko możliwe, tak ci powiem, wszystko możliwe.
Wszystko możliwe jest, na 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 na.
Chrisu, a ty co o tym sądzisz? Bo jak oni trolują, to my to mamy...
A może być też tak, że się zamienili.
No, bo ty wiesz.
O nie, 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 Graves X.
Idę, idę.
Daj, ja się idę, idę, idę. Bejter, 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 Kali, bejter.
Kurwa. Jebana szmata.
Jak Z jest solo, ja bym go gilem z nosa zastrzelił.
Dajesz, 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 Kali. Zasilkuj.
Ucieknie, dawaj na sucho.
Kurde, ja bym go... Widziałeś to,
Ty masz
Dobra, daj.
stary?
ulta na Gravesie, więc Gravesa lepiej upoluj.
Ale widziałeś to, kurde? Jeden atak i ona byłaby moja.
Ty widziałeś, jak ja Zeda porobiłem?
No widziałem, kurde, że jestem strzałkowo.
A co to kurwa walka 2 na 2 na topie?
No i git, tak?
Nie wiem, co się tam bawicie, ale chyba czuję tutaj posąg. O nie.
<laughs> Mój flash!
Jaki to jest debil z tym Zedem.
Nie spaliłem flesza, spaliłem flesza niepotrzebnie.
Wziął sobie jakąś koreańską metę.
Co on w ogóle robi?
Nie wiem, ale jest gówno na tym bocie totalnie.
Ale to dobrze, to wiesz, będziemy mieli co pokazać na odcinku.
No, że support zabija dekery. No dobra, to nie jest AD carry, bo to jest ogólnie midlaner. Na blisko.
Dawaj, dawaj tym Eko, dawaj go.
Kurwa, myślałem, że on wbije się we mnie.
Dobra, nie ma co, poczekamy sobie.
Jezu, ty jesteś tak przyjebany tym Eko, że to jest kurwa parodia.
No kurwa, ostatni raz grałem nim rok temu, no to kurwa.
No to bij go, kurwa, normalnie bij go jak wlatuje, no to mówię ci.
To trzeba było grać czym umiesz, bo to ranked, nie?
Jezu,
No umiem nim grać, ale kurwa mówię, że rok nim temu grałem.
No
No to
kurwa, ty biega taki sposób.
to nie umiesz nim grać.
znaczy, że nie umiesz, to trzeba było wziąć czymś, czym grasz ostatnio najczęściej.
Kurwa, no to żadnej postaci na mida bym nie wziął.
To było mi oddać, tego mi tam bym sobie poszedł pizdę, bym go zajebał jak szmatę.
Fajną masz tą Tristankę.
Wiem.
Ale myślałem, że tego Zeda już mi zostawisz, co nie?
<laughs>
Już bym go wciągnął nosem, co nie?
Jak białą mewę.
Niby Malphite jaj nie ma, ale jaja do Zeda to trzeba mieć, naprawdę. On ma takie...
A to ty nią grasz pod... Ty będziesz nim grał pod AP, czy nie?
A zobacz, co składa, mi się jeszcze raz zapytaj.
A, poszedł pod AP.
AB Malphite zawsze na propsie.
Jebaniu. Jak zajebie, to tylko raz. Bo jak już nie zajebie raz, to później padnie.
Jak ja wlecę raz ulta, to już typ nie wie, co jest grane.
A jak... Dawaj chyba.
Dawaj go na
Dobra, spierdolił.
Patrz jak pierdal. Tępy kurwa.
No to taka pipencja jest taka ciup, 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 taka mokra jeszcze.
Przecież...
Chrisu, a masz jakieś porady dla widzów? Co by ten? Żeby jak mają grać Malphitem pod AP?
Szybko. Maksujcie Q i napierdalajcie, ile tym wlezie.
Dobra.
No i musicie się zrobić w takim razie pod manę, jak chcecie spamić Q. Lekko. O nie. Widzę tam podstęp.
Rady, kurwa.
No nic, bo dobra, ja się chciałem pójść i tak puściłem wszystko.
Czekajcie, bo tu zaraz Z przyjdzie ogólnie.
O, właśnie mnie goni.
O nie. Ci pomogłem, byś zginął.
Tak. Co ty, nie ma szans.
Są szanse.
Dawajcie smoka.
O, tu się zgodzę z tym. Wziąłem se kraba, wiesz?
Zostawcie mi go, dobra? Dobra, idźcie,
Noż kurwa
Nie, no co ty.
idźcie, idźcie, idźcie.
miał shielda, zasraniec, kurwa.
Idźcie, idźcie, kurwa.
Ty ci pomożemy.
Idźcie.
Nie, chwila, on nie miał shielda, to z czego on dostał shielda?
Właśnie, z dupy.
Pizdy twojej.
Z dupy.
Ej, Kassadin, z czego on
Patrz.
Patrz, patrz te cofanie.
dostaje shielda?
Pasywki chyba, jeżeli się nie mylę.
Jeszcze pasywki?
Nie wiem, może po prostu jesteś słaby i nie umiesz grać na niego.
O.
Przepraszam.
To nie mów lepiej, jak przepraszasz.
Idę.
<laughs> Ja się staram nie być toksycznym graczem czy coś, a...
Nie, pewnie, kurwa.
Zamknij ten ryj i graj lepiej na midzie, bo ci jebnę ten czerep przez słuchawki.
Kurwa, no nie masz takiej możliwości.
Ja.
Ej, w ogóle, bo sprawdzałem mikrofony.
No.
Ten, kabanos, weź dmuchnij. Dmuchniesz? Ale jeszcze głośniej.
Kurwa, dobra, nie.
No weź, jeszcze tylko raz. Bo nie słyszałem dobrze. Ale jebie.
Ale spierdala.
Jak ta kurwa super.
Ale ten Z naprawdę jest taki okrutny.
No.
A Morgana z Q trafić nie umie.
No bo to widzisz, że to ułomne. Zobaczyła, że fajna, to se wzięła, ona i tak tempa jest jak dzida.
Tempa dzida.
Lekko.
Pamiętajcie, wardy trzeba stawiać.
Najlepiej... Czekaj, które to były te wardy?
Kontrolę pewnie.
No, control wardy, no. O, patrz kto idzie, patrz kto idzie. Chodź, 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 go z tego.
Dobra. Wyjebaj mu Erkę.
Chodź, Knychu, chodź, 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 chodź.
On nie ma i tak, ty go zajebiesz, on many nie ma. Niszcz go.
Tego nie zajmie.
Wiesz co?
To musiało być moje.
Mogłeś mnie zostawić, bo miał triple. Chuju pazerny.
No i co? No i co?
Kali, bej.
Ta, ty już ma, a ty masz 6-0, a ja mam 2-0. To już jest za mało jak na supporta. <laughs>
Czekaj, bo Knychowi jest głupio.
Kali. Co ty pierdolisz?
Knychu się cieszy, bo i tak pierwszą krew zrobił.
No,
Bez kitu.
Ale penty jeszcze nie zrobił.
No i nie zrobi, pipuś.
Nie zrobi, ja mu dzisiaj killa podpierdolę.
Aj, kurwa. Z czego mi taki duży damage wali?
bo jesteś chujem głupi.
No bo Kassadin będzie ci ciulał.
Tato, a chwaliłeś się im, jak mi pętę zajda?
O, ale...
Nie.
Ty.
Możesz
Dobra, chodź.
Ale to słuchajcie, nie?
powiedzieć widzom.
Tuć, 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 tuć.
A, ja tu próbuję se pętę zrobić Yasuo, nie? Już wszystkich mam na Q, nie?
Bo mi tak w tył dużo bije, kurwa.
No i dobrze, że ci zabrał.
Tornado, robię R-kę, a ten się skillem wbił i mi
A wiecie co jest najlepsze? Że Kali ma kurwa głos jak Rafonix.
O.
Bez kitu.
No.
No weź powiedz, on stary, on wstał, stary wstał.
I idź stąd. Idź stąd.
Idź stąd.
Kali.
Igor, idź stąd. Idź stąd.
Na pizdę go bierz, na pizdę go.
On mi korki chce wyłączyć.
Pojebało go, zajebiście kurwa.
Bez kitu, no te.
On wstał, stary wstał. Znaczy młody wstał.
O kurwa.
Idę tam, idę po pętlę.
I kurwa, wiesz co teraz, wiesz co ci powiem teraz, chuju jebany? Polecam coś takiego jak SS, kurwa. Bo nie zrobi...
Bez kitu, bo nam wszyscy zleźli.
Kurwa, ci pojebany, nie myta.
No on tam zadowolony, że sobie farmę zgnębił.
No. I nawet jeszcze kurwa wieży nie zrobił.
<laughs>
Kurwa, jakiś też ty szmato jebana z mida pierdolona kurwo niedomyta?
No.
Aha.
Tak przyjebany jak tampon w pizdę.
O, kurwa, co?
No kurwa właśnie, czy tu Erkuj go!
Erkę na niego!
Elkę na niego matole jebany.
Jeszcze nie.
Kurwa, dzieci jest przyjebany, kurwa.
Ale wcześniej to mogłeś zrobić. Miał wcześniej idealny moment.
Jest głupie, kurwa.
Dobra, kończmy to naszą linią i pierdolmy to, bo to nie ma sensu.
Po co poddaję się, kurwa, jak jeszcze można to wygrać? Po co to...
To poddaję.
On się już poddaje, wiesz?
W ogóle ja sobie R-kę wziąłem, a tu tylko ten pajac odskoczył.
No.
Puszujemy, jest dobrze i gra wszystko.
No gdyby nie ja i Garen. A ta Morganka to naprawdę duży troll jest.
No wiem, Z to samo.
O, Morganka, akurat wykrakałeś.
Oho, oho, przyszła księżyczka.
A wiesz dlaczego?
No ona i tak gówno robi.
A wiesz dlaczego?
Jak nie stanie się od niej pół centymetra, to ona
Bo Kali... A wiesz dlaczego mamy takich trolli? Bo Kali ma żelazo.
Lane.
No i dobrze. Szybciej golda wbije na tak.
No i co z tego, że ja mam żelazo? Ale
No.
No i to, że mamy jeszcze takich grzbietów lekko.
na plecach mam silvera.
Bo na Tristankę się rzucają zawsze tego, w pięciu.
No.
Dobra, to po tym meczu idę na drugie konto, kurwa, znowu.
Nie, no co ty. Rafonix, uspokój się.
O kurwa, nie.
<laughs> Panda.
Ja patrz.
Kung Fu Panda.
Ile Erek? Wiecie co było? Morgana mnie zerkowała i grałem mnie zerkowała. Jeszcze pod turetem. Ja pierdolę.
Jak on mnie widział? Ty jesteś jebanym grzbietem, Eko, co nie?
No. Czy panem to ma to powiedziane, bo kasa nie w ogóle...
Żeś go tak kurwo sfidowała, że on mnie one-shotuje.
No.
A ja spierdoliłem.
Jesteś tak pierdolonym wentylem samochodowym, tak samo potrzebny.
Nazwa odcinka, kurwa, nienawidzę cię jako.
Jesteś pierdolonym dzbanem.
Ale kurwa, on mnie to samo tak zone-shotowała, kurwa.
Kali muzerki wyjebał.
Zemściłem się na nim.
Kali muzerki wyjebał i chuj nabijemy. Kali penta, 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 dajesz to.
Kali, robisz pętę, ja w to wierzę.
Młody, odpierdol się na tego killa. Dobra, i robię na susa. Dam radę zabić na solo, czy nie?
Jak ma ulta, to nie.
W sensie Nasusa ogólnie jesteś w stanie zrobić solo.
Ja mam, że już ktoś to będzie skrzydło.
No.
Ma ulta.
Jakie to jest przydupcone!
To on z ultem jest potężny.
No, idź ult.
O kurde, 3-0 pierwszy raz. Takie wysokie staty.
On mnie zajebał!
Nie no, żartuję.
On mi 1000 KP z Q zajebał, rozumiecie to?
Ja już tam idę na tego.
O 300 staków, ja pierdolę.
No.
No właśnie, chciałem to powiedzieć.
<laughs> Dlatego Kali z nim wygrywa.
Ale kurwa miała R-kę jebana szmata. Gdyby nie ta R-ka, kurwa.
Z Kassadinem szans nie mamy. Widzicie w ogóle, co ten on kurwa robi?
No. Niestety.
Na Kassadina nigdy nie ma szans.
Wjebałeś Erki, kurwa, na nie weź.
Chyba, że jest...
Jest szansa, ale to kurwa.
No fajnie serkowałem, tylko że nikt nie przyszedł w porę do mnie.
Na niego trzeba od razu go wynębić.
O, Kassadin.
No, mnie stun złapał.
No jak ja zabiłem tam go?
Jaki chuj głupi to jest.
Jakoś ja kurwa Kassadina umiem zabić.
Ja wcześniej też go zabiłem.
Czekaj, kto to mówi? Chwila, kto to mówi? Taka postać.
Tristana, kurwa.
Twój main.
Tristana, kurwa.
Dobra, ja stąd idę do sklepu.
Dobra, ja muszę sobie coś kupić pod tego. HP.
Ja teraz krwopijcę sobie złożę, albo anioła stróża najpierw.
Ty.
A ja kupiłem buta.
Ej, dobra, utrudnię i robię Herolda, nie? Żeby ich podkurwić trochę.
Dobra.
Dobra.
Idę ci pomóc.
Pierdalaj od tego Herolda, kurwa, nie dotykaj go nawet. Bo te chuj mi się tutaj zlecą.
No wypierdalaj mu, kurwa.
No kurwa, mówię ci, wydupcaj mi kurwa tego
Ja pierdolę ci.
Szybciej zrobimy, chłopie.
Herolda, ja pierdolę. Chuj mnie to interesuje, a I już te kurwy tutaj idą.
A ile ten Nasus ma staków zrobiony?
Jak mi tu przyjdą mi kurwa, to masz reporta z dupy.
Ale on nie rozumie taktyki w ogóle, kurwa.
Tak, tylko jungler gra sam.
O już tu idą, już kurwa, patrz, już tu kurwa idą mi, patrz. Zerki wyjechał Grebes, ale wziąłem z smite'em. Bo ta kurwa jebana tu przyszła.
Ale wziąłeś, no to już jest progres.
No ale kurwa...
No na chuja mi tutaj przyłaziłeś. Jeśli mi tutaj tam po czym jak tampon w piździe.
Ale wy serio, wkurwiacie się o byle co.
No nie, po prostu my, kurwa, mamy swoją taktykę.
No lekko.
Dlatego ja się nie udzielam w takiej
Fuck. Z, kurwa.
Zostaw!
Ale go fajnie serkowałem.
Tu jest ich dwóch.
Ja idę po pętę.
Ciulaj go.
Jebana szmata, masz kurwa takiego reporta i ci kurwa na... Jebana szmata. Kurwa masz reporta i tu masz reporta dosłownie. Jebany chuj zajebał mi pętę.
Wypuść nam idzie Herolda.
Chuj głupi jebany. Zaraz mam czas. Pierdolę tego eko. Chuj na łeb. Chuj ci na łeb, słyszysz? Kurwa kabano się jebany.
Ja nie wiem, o co wy się naprawdę wkurwiacie?
Bo chciał
Bo kurwa pętę.
Wam wasze teksty mnie nie ruszają.
zrobić pętę, żeby było na miniaturkę jeba. Zamknij mordę, jak do ciebie pan mówi.
Bo mi kurwa pętę zajebałeś, a miał być na miniaturkę.
Kurwa, na masterze to tak łatwo wbić pentę, że to głowa boli.
No i chuj, ale ma być ma być na...
Ale to mia... No to weź mastera i se wbij.
No, proszę bardzo, zobaczymy.
Smoka zrób.
Ja właśnie idę.
Wystarczy, że dostaniesz parę killi, to już w late game to już normalnie raz, dwa, trzy i już ma pentakilla.
No, już mam Infinity, tylko muszę cofnąć, mam 3, 4, 2 golda.
Ja... Stary... On mnie kurwa z jednego Q bierze na... To jest kurwa śmieszne.
No.
Ten Kassadin.
No, on ma 7,55 dopiero. Dopiero.
No, jak nasz Eko ma kurwa 4-3, no to wiesz.
O kurwa, Kassadin, o Kassadin Jezu, on mnie one-shotuje.
No stary, mówię ci.
Pojebało go, kur... Przecież on mi ile? On mi z Q zajebał, nie, on mi Z mi zajebał 500, nie, 600. Q 300. Nie, przepraszam, z W 300, z Q 300 i Z 200. Powiedzcie mi, ja pierdolę, co byście mu kurwa zrobili? Was pojebało.
On mnie zone-shotował teraz. On R, K, W, E. A idź ty.
Ja pierdolę, ja to składam, chuj mnie to interesuje, nie idę po chuj.
Dawać ich, kurwa, lecimy z nimi. Kurwa, ty nie możesz kogoś spowolnić czy coś?
No, znowu mi trafić. Ale mam tam easy quadry, Jezu, ale mi się tam wdupił zerki. Ja pierdolę.
No.
No lasu, stepa, chuj idę go zajebać. Ma RK czy nie?
Nie.
Na stop.
A to widzę tyle. To mi tyle sam to nie?
Ale widziałeś, jak ta wieża szybko znikła?
No.
No.
Chodźmy barona, co?
Szybko.
Chodźmy barona.
Ja ci szedłem pomóc, gdyby jakby ci coś nie siadło.
Chodźmy barona.
Ale masakra, ile on mi z Q zajebał.
No
Ale chodźmy
Ej,
on jest
barona.
mówi się,
nastakowany i ciebie naznaczył, więc automatycznie ma większe uderzenie.
ale mi ale mi chwilę pięknie. Musimy go szybko zrobić.
No to...
Ja kiedyś smajta nie mam, przepraszam.
No to ciulamy wszyscy.
Oni chyba to są. Ta, są.
No i chuj, niech to robimy.
Dobra. Bakamy się.
I cofamy.
Muszę Herolda wypuścić.
W ogóle masz go jeszcze?
Ty jeszcze, jak kurwa, to ty, ja myślałem, że tego wcześniej już wypuściłeś.
Bo on go w ogóle nie wypuścił.
On wiedział, co robić.
On go nie wypuścił, gdy...
Ale widzieliście, jak szybko zrobiłem barona?
Robiliśmy go całym teamem.
Ale ja go skrzynąłem.
Jednym ciosem, jak małpa dynamitem.
Kassadin mnie zone-shotował.
<laughs> Ja nie mogę, dobry Z.
Ej, Kassadin mnie zone-shotował.
Ja nie mogę, zjebany eko. Jesteś tak pierdolonym gównem, który fiduje, że to jest hit.
On idzie na mnie, to jest pewne.
Chłopie, ja mam tylko 3 dedy. Tristiana już ma więcej ode mnie dedów.
No bo żeś nafidował, on przyszedł do nas z automatu. A że teraz spierdalasz co 5 sekund, to czego się dziwisz?
Ej, proszę nie obrazić mojego stylu gry, co?
Gdyby nie to, że on przylazł do nas od ciebie i gdyś dał SS przynajmniej, to by on miał dalej kurwa przynajmniej 0. Ja też miałbym 0. Ale nie, on się pojawiał co 5 minut na bocie, a ty nawet SS-a nie dałeś.
Nawet na dżungli był u mnie kilka razy.
No właśnie.
Ale zero SS-a.
Ja go nie widzę.
Ale chociaż rozmawiamy przez mikrofon, to chłopie, to jest powiem SS, kurwa powiedzieć. To są dwa słowa. Dwie litery.
Albo powiedzieć uwaga, bo
Nie wiem, po prostu powiedzieć, że nie ma.
To mówi zabójca, albo masakrę.
Nie ma Kassadina. Nie ma.
Dobra, idę tam. Robimy to, nie? Pan.
Ja mam ulta, niech się tylko skupią w jednym miejscu.
Mam zetkę? Mówcie, kiedy mam wlatować zetki, nie?
Niech się skupią w jednym miejscu, to ja wlecę z ulta.
Jeszcze jedno dostałem, ja pierdolę. Tylko mów, kiedy ultujesz, nie? Mów kiedy, żeby wiedzieć, kiedy mam odpalić cię.
Ja muszę się skupić, kiedy oni będą w największej hordzie startowałem. <laughs>
Co te Kasady nie wejdzie w nas piątkę.
A ja bym w niego wszystkich. Ja go...
No ale my kończymy gierkę za to.
Zostaw mi go tym eko, kurwa, mówię, odpierdol się od niego. Mówię, kurwa, ja pierdolę. Jesteście, nie wiem, kurwa. Jakimś po jakimś innym języku mówicie?
Ale ja go zabiłem, bo kurwa ten ciul by go zabił.
Pierdolę, ja pierdolę, kurwa, nic tej pętli nie zrobię, ty chuja.
Nieoficjalną wcześniej zrobiłeś.
No właśnie.
Kurwa, nikt nie potankuje nic, kurwa. Dobra.
I zajebał mi killa jeszcze.
Ale dobrze jest. Wygraliśmy tę gierkę, to najważniejsze.
Ale miniaturki nie ma dalej.
No to będzie miniaturka z tego.
To będzie miniaturka mojej ligi zarazem dwa.
A twoja liga mnie nie obchodzi.
Albo takie coś, nienawidzę cię eko.
A
No i weźmiemy twoje te. Twoje kile wstawimy i dedy.
ja na ADC nie narzekam. Ja zrobiłem swoje. Jestem z siebie dumny.
Ja dżungli też zrobiłem swoje.
Ja też zrobiłem swoje i nawet więcej jak swoje, bo ja mam 5-6.
No to ładnie.
Ja zrobiłem wszystkie smoki, jeszcze Barona, Herolda. Nieoficjalną pentę. Mariusz, zapisałeś nasze kanały na YouTubie?
Nie napisałem im. Możesz napisać.
Aha, słuchawki mi padają.
To źle.
Mariusz, po pentę lecimy we dwóch, nie?
No co ty?
Nawet gorzej jak źle.
Nie no, we dwóch damy radę. To już Kassadina tutaj jakoś zajeba.
Dobra, trzeba sobie słuchawki przemienić.
O kurwa, Nasus 444 z pasywki.
No i co, on teraz po mnie będzie lubić? Czekaj, czekaj, Mariusz, pozwól, proszę.
Kasadina dawaj.
Mariusz, czekaj. Czekaj, nie, nie.
Ale on mi uciekł. Ja go nie biję.
Przecież nijak musi.
No ja pierdolę, jebana kurwo, nie tempa. Nie, on jest kurwa tak nie zrozumieli.
My go promujemy, ale wiecie, co jest najlepsze? Promujemy go kurwa na YouTubie, a on jeszcze kurwa jest niewdzięczny.
A ja nie prosiłem, chłopie.
Gościu, jesteś taką pierdoloną łajzą i mędą, że to jest pierdolony hit. Bez
Cofnijcie.
Pierdol.
nas byś nie miał tych 9 killi, bo ty tylko idziesz i zapierdolisz. Dobra, nie kończcie tego.
Dobra.
Co ty, nie ma takiego kurwa, miniony.
No to już.
Miniony by skończyły. To widzowie, nie zapomnijcie zostawić lajka, suba i do
Pana gierka.
I dzwoneczek.
zobaczenia następnym razem.
Elo.